Dzisiaj powiem Wam o jednej bardzo ważnej rzeczy, która przyszła mi do głowy, którą stosuję i która mi przyszła do głowy, że warto się tą rzeczą podzielić. E, mianowicie jest to coś, co kiedy ja słyszę, bardzo mnie denerwuje, kiedy inwestorzy słyszą, że bardzo mnie denerwuje, a kiedy ty nie będziesz mówił o tych rzeczach, kiedy wykreślisz sobie te dwa słowa ze swojego słownika e, budowlańca, wykończeniowca, to odniesiesz sukces, a klienci będą polecać się jeden do drugiego. Tak się przynajmniej w moim przypadku dzieje. Eee, pierwsze słowo, jakie często używają inne, jako używają inni właściciele firm, inni ludzie, czy tam pracownicy, to jest e, słowo nie da się. Wyraz, właściwie nie słowo, nie da się, no zwrot, nie da się. Po prostu, że się czegoś nie da. E, żyjemy w takim świecie, że się wszystko da. Ludzie skaczą z kosmosu na spadochronie, nie wiem, silniki odrzutowe zakładają na plecy i startują i roz-, rozpościerają skrzydła i lecą, można spawać pod wodą i tak dalej. Więc w budowlance generalnie też się da zrobić wszystko, tylko trzeba chwilę pomyśleć. E, trzeba chwilę pomyśleć i to po prostu zrobić. Czyli słowo nie da się <clears throat> i że jest jakiś problem. Tego słowa też ludzie nienawidzą, nie cierpią, więc staraj się tego nie używać, tych, tych dwóch słów, a uwierz mi, e, ludzie będą cię kochać i będą zawsze cię polecać, bo ile razy klienci mi mówią, pan to jest jednak inny, bo ten ktoś tutaj był i mówił, że się tego nie da, nie da się i tak dalej, nie? Albo że jest problem, bo coś tam, nie? Tak więc dwa słowa, które naprawdę e, można wykreślić w naszym fachu, w naszym, z naszego języka, w naszej branży. E, nie da się i mamy problem. <laughs> I to wszystko. Cześć!